Siema, siema, Torii, widzowie, już zaraz mamy czerwiec, więc pora sobie podsumować, co będziemy mieli w czerwcu w Brawl Stars, co nas czeka w tym miesiącu, który właśnie będzie. A uwierzcie mi, że naprawdę będzie mocno wtedy w Brawlu i mamy dużo ciekawych rzeczy, o większości z nich dzisiaj już wam powiem, więc myślę, że dużo się z tego odcinka dowiecie, dlatego kto może, zostawia łapkę w górę. Umówmy się tak, że każda jedna łapka w górę, no to jest jedna sekunda mniej siedzenia w szkole i bliżej do wakacji, więc kto może, to łapkuje, z góry dziękuję każdemu. Pamiętajcie też o zostawieniu suba na moim kanale, bo tutaj co 2 dni wrzucam wam kozackie odcinki z Brawla, no i naprawdę można dużo się z nich dowiedzieć wcześniej, niż w ogóle jest to mówione, więc warto mnie tutaj subskrybować i być na bieżąco. I mam teraz dla was zadanie, obejrzyjcie ten odcinek od początku do końca i napiszcie w komentarzu, na którą z tych rzeczy, co opowiem w tym odcinku, która będzie w czerwcu, czekacie najbardziej. Jestem ciekawy i wtedy przypnę wam serducho. Generalnie odcinek ten chciałem zacząć szybciutko od podziękowania wszystkim nowym wspierającym, tutaj wam się oni wyświetlają, będę powoli przejeżdżał, więc możecie sobie sprawdzić, kto mnie wspiera. Dziękuję każdej osobie i ją pozdrawiam. Oczywiście mordeczki, pamiętajcie o tym, że też możecie mnie wspierać, wystarczy, że koło przycisku subskrybuj klikniecie opcję wesprzyj. Można wspierać już od 2 zł, ale daję wam tu dużo różnych fajnych funkcji, gdzie macie na przykład specjalny nick, specjalne emotki, dodaję też wspierających do znajomych, pokazuję na odcinku i tak dalej, i tak dalej, więc polecam wspierać. A więc dobra widzowie, zacznijmy może od już 1 czerwca, no bo jak wiecie, 1 czerwiec to jest Dzień Dziecka. I akurat tutaj nie mamy nic potwierdzonego, że coś w ten dzień będzie. Są oczywiście jakieś szanse, zwłaszcza myślę, że na jakiegoś jednego megaboxa za darmo, ale to nie jest gwarantowane i wcale nie jest potwierdzone. Więc tutaj tak tylko szybko chciałem wam o tym powiedzieć, bo oddzielny odcinek był o tym na kanale moim, więc możecie sobie go zobaczyć, tam dokładnie jest wszystko powiedziane co do tego dnia. Ale lecąc dalej, już 6 czerwiec widzowie, oficjalnie wychodzi wtedy Bonnie. To jest oficjalna data, którą twórcy już potwierdzili. Bonnie będziemy mieli mordeczki 6 czerwca, czyli nowa zadymiarka wtedy wleci i wraz z jej wejściem wejdzie też do niej skin Empress Bonnie. No i będziecie sobie go mogli oczywiście zakupić, tak samo trafić Bonnie. Ja już mam troszkę skrzyneczek przygotowanych, wam też polecam przygotować sobie troszkę skrzynek na nią. Na pewno fajnie byłoby ją dropnąć, zobaczymy, czy się uda. No na pewno zrobię też z tego live'ika, więc bądźcie aktywni na moich dwóch kanałach Brawl Starsowych, żeby tego nie przegapić. Bonnie była długo wyczekiwana, więc w końcu się jej doczekaliśmy i w końcu ona będzie w Brawlu. Ja się naprawdę cieszę i myślę, że jest jakaś szansa, że nawet mi się nią uda trafić. I tego też wam życzę, żebyście wy ją trafili. Lecąc dalej, może od razu wspomnimy o tym, że razem z wyjściem tego skina Empress Bonnie najprawdopodobniej będzie taki zestaw w sklepie. No i w środku niego oprócz niej będzie też Overload Byron i on będzie 8 czerwca, mordeczki, czyli 2 dni po wyjściu tej Bonnie. No i on będzie kosztował, z tego co pamiętam, 149 gemów, to jest potwierdzona cena. No i następnie razem z nimi jeszcze będzie Galaxy Storm Lola, czyli ostatni skinek z tej złej kolekcji, bo one się tak nazywają. No i w sumie ostatni skinek z tej aktualizacji, który jeszcze nie wszedł. No i Galaxy Storm Lola będzie kosztowała 79 gemów i tak jak mówiłem, wyjdzie 10 czerwca, więc no już na początku czerwca będziemy mieli sporo ciekawych rzeczy w Brawl Stars, a myślę, że nie muszą to być jedyne rzeczy, że może być jeszcze coś dodatkowo, ponieważ mordeczki, to już też nagrywałem o tym oddzielny odcinek, zawsze na początku czerwca i 2 lata temu i rok wcześniej dostawaliśmy jakieś darmowe nagrody. Na przykład rok wcześniej było coś takiego, było tych nagród naprawdę mnóstwo, bodajże one były i tam powiązane z Dniem Dziecka i z chińską rocznicą wyjścia Brawl Stars.
A propos chińskiej rocznicy wyjścia Brawl Stars, ostatnio nagrywałem o tym odcinek, gdzie pokazałem wam, jak wygląda Brawl Stars w Chinach i uwierzcie mi, że bardzo różni się od Brawl Stars, więc po tym odcinku, kto jeszcze nie widział, polecam wam obczaić tamten film. No, ale na pewno możemy się też spodziewać jakichś fajnych nagród darmowych już w czerwcu, no bo co roku praktycznie jakieś dostawaliśmy, więc mam nadzieję, że w tym też tak będzie, no i zobaczymy, co to będą za nagrody, czy coś bardziej grubego, czy jednak nie. Myślę, że naprawdę można się tutaj pozytywnie nastawić i zobaczymy, co to będzie. A zanim przejdę dalej, widzowie, chciałem naprawdę bardzo podziękować każdej osobie, która już coś kupiła na moim sklepiku. Jak coś, link do mojego sklepu macie w opisie. Kto coś kupił, może mi napisać w komentarzu, będę wdzięczny naprawdę każdej osobie. Naprawdę, ciuszki są fajne, case'y na telefon są fajne, warto sobie coś tutaj obczaić. Zobaczcie, na przykład koszulki męskie w różnych kolorkach, tak samo dziecięce i też kobiece, każdy znajdzie coś dla siebie. Ja na przykład mam tą zieloną pod sobą nawet i jak najbardziej wam ją polecam. Naprawdę są super ubranka, link do sklepu macie w opisie. Ale wracając do tematu Brawl Starsowego, tutaj też warto wspomnieć o tym, że mordeczki, trochę przeskoczymy do przodu, ale 18 czerwca będę komentował finały Mistrzostw Świata w Brawl Stars. Jeszcze nie wiem na jakim kanale, czy na moim, czy na kanale Weniego, czy jeszcze gdzieś indziej, no bo najprawdopodobniej z Wenim właśnie będę komentował, jak nie z Wenim, to Czempionem, ale chyba z Wenim tego 18 mam komentować. I to jest, mordeczki, już na 99,9% pewne, ja raczej wtedy nic mi nie wypadnie i bez problemu będę mógł to komentować. Dlatego mordeczki, 18 czerwiec będę komentował Mistrzostwa Brawla. Ten taki event, gdzie po prostu grają najlepsze drużyny pomiędzy sobą, no i będziecie mieli mój komentarz, więc mam nadzieję, że wpadniecie, no i razem sobie tego posłuchamy. Oprócz tego w ten dzień będzie też można zdobyć pewnie jakieś tam punkciki, które później będzie można wymieniać na nagrody w Brawl Stars, dlatego warto zawsze na takich eventach być, oglądać sobie, tym bardziej, że można się dużo z nich nauczyć, no i jeszcze w dodatku będziecie mogli posłuchać mojego komentarza debiutanckiego, bo jeszcze nigdy tak w sumie nie komentowałem. Jestem sam ciekawy, jak mi to pójdzie. Trzymajcie za mnie kciuki i mam nadzieję, że będziecie mnie wtedy wspierać. <laughs> A no tak, mordeczki, jeszcze najprawdopodobniej warto tutaj wspomnieć, że tego 6, gdy wejdzie Bonnie, będziemy mieli też nową, tak jakby nie ikonkę, tylko po prostu tło. Nowy wystrój naszego Brawla i będzie to takie zielone tło najprawdopodobniej, które wam się tutaj teraz wyświetla. Moim zdaniem jest mega ładne i chyba jest jednym z najładniejszych w ogóle, które były w grze, a tego odcienia jeszcze nigdy nie mieliśmy, więc jestem bardzo ciekawy, widzowie, jak to będzie dokładnie tutaj wyglądało, gdy już będzie gotowe w grze. Więc naprawdę fajnie ten zielony kolorek idealnie się moim zdaniem nada. To jest taka rzecz, którą tutaj no warto wspomnieć, bo jednak to się zmieni na pewno, myślę, w Brawlu. I jak o tym już powiedziałem, to może wspomnijmy teraz o Brawl Talku, bo to jest bardzo ważne pytanie, które sobie trzeba zadać. Czy Brawl Talka będziemy mieli, mordeczki, w czerwcu, już w tym miesiącu, co będzie, czy jednak dopiero w kolejnym? No bo opcje są takie, wydaje mi się, że albo w połowie, w drugiej połowie, po prostu w drugiej połowie czerwca, czyli od 15 czerwca wzwyż, albo na początku lipca będziemy mieli Brawl Talk. No i teraz pytanie, mordki, który to miesiąc? Wydaje mi się, że jednak większe nawet szanse są na ten czerwiec, no bo w lipcu większość twórców pewnie już będzie brało urlop z Supercella i będą mieli wolne, dlatego chcieliby to, mi się wydaje, wszystko ogarnąć w czerwcu. I jest szansa, że w tym miesiącu już będziemy mieli Brawl Talka, zwłaszcza, że dawno nic takiego nowego nie było. Ostatni Brawl Talk z Janet już trochę czasu od niego minęło, dlatego, mordeczki, wydaje mi się, że naprawdę są spore szanse, że będziemy mieli Brawl Talka i propos Brawl Talka, najprawdopodobniej właśnie, widzowie, wtedy wleci do gierki skinek z Supercell Make'a, który wygrał. Jest to oczywiście, mordeczki, skinek do Emz, ten, który wam się tutaj wyświetla po lewo, no i najprawdopodobniej on będzie do kupienia też w sklepie, więc to jest moim zdaniem też taka spoko opcja i jedna z w sumie z pewniejszych rzeczy.
No ale dobra, lecąc dalej, mam tutaj kolejne oczywiście informacje. Wydaje mi się, że no bardzo, bardzo spore szanse są na to, że mordeczki będziemy mieli nowe wyzwanie. Nowe wyzwanie w Brawlu, nie jedno może nawet w czerwcu, może myślę, że nawet będą dwa. Na pewno będzie można w nim wygrać jakieś fajne nagrody, rozumiecie, takie wyzwania, gdzie gramy tam giereczki, w zamian za to dostajemy nagrody. Raczej to będzie jakieś wyzwanie na trójki, na jakieś tryby 3 na 3, tak mi się przynajmniej wydaje. Kiedy będzie dokładnie, tego jeszcze nie wiem, jakie w nim będą nagrody? Bardzo możliwe, że jednym z tych wyzwań nagrodą będą spraye, albo po prostu jakiś jeden spray. Nie wiem jeszcze jaki dokładnie, ale myślę, że jest szansa, że jakiegoś tutaj twórcy dadzą, bo jest to jakaś nowa rzecz. No i generalnie mordeczki propos spray, to na pewno też one będą się tutaj regularnie pojawiały nam w sklepie Brawl Stars, no bo co chwilę w sumie wychodzą, ich ceny są duże, to fakt, ale myślę, że cały czas te nowe jeszcze będą w sklepie wychodziły. Oczywiście wydaje mi się, że wraz z wyjściem nowej aktualizacji, gdyby to było w czerwcu, no to wtedy dostalibyśmy też darmowego megaboxa od razu za pobranie tej aktualizacji, tak jak to jest zazwyczaj, więc można tutaj jeszcze do tego dorzucić darmowego megaboxa, ale tak jak mówię, to może być też w lipcu, no bo nie wiemy, kiedy ta aktualizacja dokładnie będzie, pewnie z dnia na dzień już będziemy dostawali coraz więcej rzeczy i w czerwcu czeka nas jeszcze mnóstwo bardzo interesujących spraw na Twitterze Brawl Stars. Na pewno twórcy będą już wrzucali grafiki, z których będziemy mogli wnioskować, co nas czeka w kolejnej aktualizacji i ja na bieżąco będę się nimi zajmował i omawiał je w każdym odcinku, więc widzowie, subskrybujcie mój kanał, tym bardziej, żeby tego nie przegapić. Podsumowując, czerwiec w Brawl będzie mega, mega ciekawy, a to, co wam tutaj powiedziałem, to jeszcze wcale nie jest powiedziane, że jest wszystko, co w tym miesiącu nas czeka. Na pewno może być jakieś więcej rzeczy, o których twórcy nam jeszcze nie mówili i których no ciężko sobie tutaj zaplanować. Więc ja nie mogę się już tego doczekać, na pewno będę, tak jak mówiłem, o wszystkim was informował, gdyż no bardzo ciekawy miesiąc się zapowiada i ja się już go nie mogę doczekać. A wy, widzowie, zostawcie łapkę w górę, jak się podobało, bo to jest dla mnie bardzo ważne. Zostawcie też subika na kanale, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, najlepiej z dzwoneczkiem, sprawdźcie, czy macie dzwoneczek. Jak dotrwaliście do tego momentu, no to napiszcie w komentarzu OK. <laughs> Napiszcie OK i wtedy będę wiedział, że oglądacie do końca. No i do zobaczonka wszystkim, hejo! O kurde. <laughs>